Nie będzie debaty Tusk-Gowin. Taką możliwość wykluczył dziś premier. W jego ocenie krytycyzm Jarosława Gowina wobec Platformy jest krytycyzmem kogoś, kto buduje własny projekt i chce partię osłabić.
Moim zadaniem jest wesprzeć wszystkich ludzi Platformy, ich wysiłki po to, żeby Platforma dobrze służyła i lepiej służyła Polsce niż, niż do tej pory. I uważam, że to jest możliwe. Nie będę wspierał nikogo, kto chce Platformę osłabić. Uważam, że ktoś, kto poświęca swoją energię i czas na wyłącznie osłabianie Platformy i jej, jej pozycji, nie zasługuje na wsparcie z mojej strony. Ja nie będę uczestniczył w żadnym przedsięwzięciu, które może osłabić Platformę i które może wzmocnić konkurencję. Odnoszę wrażenie, że Jarosław Gowin od pewnego czasu osłabia Platformę i szkodzi Platformie i wzmacnia jej konkurencję. Ja na pewno nie będę w czymś takim uczestniczył i tego typu debata moim zdaniem nagłaśniałaby projekt, osobny projekt, którego ja nie mam zamiaru wspierać.